Zawodnik, który ma w nazwisku X.
W nazwisku.
W nazwisku.
W nazwisku. Zamknę to co.
W nazwisku.
Bo ja też go mam.
Lacroix.
Lacroix.
Felipe Mexes.
Julian Draxler.
A Draxler też był.
No, niestety nie, bo Xavi.
Xavi. No to było.
Chorwat, który grał w finale Mistrzostw Świata.
W finale Mistrzostw Świata. Boże, ja nawet nie wiem, w którym roku.
Okej. Czyli cała ta jedenastka.
Dobra.
Nie będę zmieniał.
Wszyscy mają.
Wiedziałem.
Wszyscy mają, ja pokazuję.
Ta.
I nie patrzcie, i jedziemy od Sewy.
Ja tak coś czułem. Ja nie zmieniam.
Dobra, pokazuj.
Oblak, jebnęły mi się narodowości.
Subasic.
Modric.
Perisic.
Dałem Mandzukic.
Mandzukic.
Jest! Wykreśliłem M,
A chciałem
Oblak.
Obecna dziewiątka reprezentacji Polski.
Piątek.
Lewy.
Świderski.
Milik.
Milik.
Upiekło się, no.
Milik nawet nie był powołany.
No, był kontuzjowany, dlatego go
Chyba nie był.
No.
nie dałem.
No. Nie było go już dawno.
No dawno go już nie było.
Nie było go, no.
Zawodnik, który strzelił ze spektakularnej przewrotki.
Kurde, mam.
Ty myślałeś też o Wayne Rooney.
Bale.
Ibrahimowicz. Co, Ibram?
Wayne Rooney.
Uuuu!
Wayne Rooney.
<laughs> Jeszcze był Ronaldo, Shaqiri.
Ale ty znasz tą bramkę w ogóle?
No City, no.
Ja myślałem o Shaqirim jeszcze. Jeszcze Garnacho był.
A, Shaqiri był.
Garnacho też strzelił.
Król strzelców Mistrzostw Świata w XXI wieku.
Mbappe.
Thomas Müller.
James Rodriguez.
Thomas Müller nie był chyba.
Był.
Mogę nawet dawać prostsze.
No właśnie, w 2014 James Rodriguez.
Może młody Müller, kurde, to...
A 2.18 kto był, Ronaldo? Kane.
Dobra, pokaż tam mniej.
No to nie, to nie ma szans już, bo 2.10 to już nie.
2.10 nie. Tak!
Nie, jak to 20 nie, panowie?
O.
Thomas Müller.
Razem.